Szanowni Państwo, serdecznie witamy na konferencji Państwowej Komisji Wyborczej na temat drugiej frekwencji. Bardzo proszę o zabranie głosu pana przewodniczącego.
Dobry wieczór Państwu. Zgodnie z zasadami kodeksu wyborczego przedstawię komunikat Państwowej Komisji Wyborczej o liczbie osób ujętych w spisach wyborców oraz liczbie osób, którym do godziny 17 w dniu 25 października bieżącego roku wydano karty do głosowania w wyborach do Sejmu i Senatu Rzeczypospolitej Polskiej. Po pierwsze, jeżeli chodzi o zbiorczą informację w skali kraju, Państwowa Komisja Wyborcza na podstawie danych otrzymanych za pośrednictwem systemu teleinformatycznego od 25 969 obwodowych komisji wyborczych spośród 25 970 komisji obwodowych powołanych w stałych obwodach głosowania na obszarze kraju informuje, że według stanu na godzinę 17 w dniu 25 października 2015 roku po pierwsze, liczba osób uprawnionych do udziału w wyborach, to jest liczba osób ujętych w spisach wyborców w obwodach, z których otrzymano dane, wyniosła 30 146 694 osoby. Po drugie, wydano karty do głosowania łącznie z wysłanymi pakietami wyborczymi 11 748 920 osobom uprawnionym, co stanowi 38,97% w stosunku do liczby osób uprawnionych. Jeżeli chodzi o zbiorczą informację w wybranych miastach, to w stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu spośród większych miast w Sosnowcu 38,43%. Z kolei najwięcej w stosunku do liczby uprawnionych wyborców wzięło udział w głosowaniu w Warszawie 50,79%.
Jeżeli chodzi o zbiorczą informację według województw, w stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu w województwie opolskim, to jest 32,94%. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu w województwie mazowieckim 43% 60,62. W stosunku do liczby uprawnionych najmniej wyborców wzięło udział w głosowaniu w gminie Cedynia, powiat gryfiński, województwo zachodniopomorskie, to jest 20,75%. W stosunku do liczby uprawnionych najwięcej wyborców wzięło udział w głosowaniu w mieście Podkowa Leśna, powiat grodziski, województwo mazowieckie, to znaczy 59,62%. Warto wskazać, że w porównaniu do godziny 12, kiedy Państwowa Komisja Wyborcza przedstawiła frekwencję, która wynosiła 16,5%, w tej chwili blisko 39%, czyli przyrost w ciągu kolejnych 5 godzin wyniósł 22,5%, czyli frekwencja wzrasta w porównaniu do pierwszych 5 godzin. Odpowiadając ewentualnie na pytanie dotyczące frekwencji w wyborach parlamentarnych w roku 2011, inne godziny wówczas obowiązywały podania frekwencji, mianowicie na godzinę 18, czyli godzinę później, frekwencja wówczas wynosiła 39,65%, czyli w tej chwili o godzinie 17 w zasadzie osiągnęła frekwencja w dniu dzisiejszym frekwencję z roku 2011 z godziny 18.
Szanowni Państwo, jeżeli są pytania, proszę przedstawić siebie i redakcję, którą Państwo reprezentują. Mikrofony są po lewej i po prawej stronie sali.
Dzień dobry, Ewa Stankiewicz. Ja reprezentuję Ruch Kontroli Wyborów, również jestem dziennikarzem Telewizji Republika i mam cztery pytania.
Bardzo proszę, żeby pytania były krótkie i pojedyncze.
Dobrze, jeśli mogę zadać, <laughs> jeśli pani mi pozwoli zadać, to już to czynię. Otóż po pierwsze chciałabym się zapytać, dlaczego w najbardziej newralgicznych miejscach liczenia głosów nie ma mężów zaufania, znaczy nie mają wstępu mężowie zaufania do tych najbardziej newralgicznych miejsc. Jednym z takich miejsc jest Krajowe Biuro Wyborcze, tutaj, które rozumiem jest pod zarządem pani Beaty Tokaj, obecnej tutaj na sali. To jest komórka, do której spływają głosy na poziomie centralnym.
Pani Ewo, ale bardzo proszę konkretne pytanie, żebyśmy mogli przejść do odpowiedzi i pozwolić jeszcze innym dziennikarzom także zabrać głos.
Dobrze, więc zadaję to pytanie, dlaczego do najbardziej newralgicznych miejsc Do których spływają wyniki na poziomie centralnym liczenia głosów i które ostatecznie podaje wyniki, nie mają wstępu mężowie zaufania? To jest pytanie pierwsze.
Dziękuję bardzo za pytanie pierwsze.
Przepraszam, to jest, ja zbiorczo zadam wszystkie cztery pytania.
Tak, pytanie pierwsze będzie odpowiedź.
Również takim miejscem pozbawionym całkowicie kontroli społecznej są punkty odbiorów protokołów. Tam jest wyrywkowa tylko kontrola mężów zaufania tylko tych komisji, które przyniosą swoje protokoły. Natomiast na poziomie zbiorczym tam nie ma żadnej kontroli mężów zaufania. To jest pytanie pierwsze. Pytanie drugie to jest, dlaczego państwo odmawiacie opublikowania skanów protokołów z obwodowych komisji wyborczych w internecie? I tutaj podkreślam, chodzi o skany protokołów, nie o dane wprowadzone do systemu, dlatego że ten system jest nieszczelny, nietransparentny. I dlaczego państwo odmawiacie? Z tego co wiem, również zdziwiona jestem faktem OBWE, ponieważ Ruch Kontroli Wyborów spotkał się w tej sprawie z OBWE. Czy być może państwo zmienicie decyzję i jednak wydacie taką uchwałę dotyczącą opublikowania w internecie skanów protokołów obwodowych komisji wyborczych, czyli tych podstawowych, najmniejszych komórek? To było drugie pytanie.
Pani Ewo, ale proszę pozwolić odpowiedzieć, bo później tych pytań będzie na tyle dużo, że nie będziemy pamiętali pierwszych.
Dobrze, to proszę odpowiedzieć. Za chwilę zadam dwa kolejne pytania.
Znaczy, odpowiadając na Pani pytania dotyczące mężów zaufania, to chciałbym wskazać, że zgodnie z treścią artykułu 42 paragraf 4 w dniu głosowania w lokalu wyborczym podczas wszystkich czynności obwodowych Komisji Wyborczej mają prawo być obecni na podstawie zaświadczenia wydanego zgodnie z przepisami kodeksu mężowie zaufania. W zasadzie pani wskazuje na okoliczności, które dopiero po zakończeniu głosowania będą zachodziły, mianowicie kwestia sporządzania protokołów, ustalenia wyników głosowania. Także my nie mamy żadnych w tej chwili sygnałów, żeby mężowie zaufania nie uczestniczyli w pracach obwodowych komisji wyborczych. Jeżeli chodzi o obecną konferencję, ona dotyczy tylko frekwencji, czyli też nie dotyczy wyników dotyczących już ustalenia wyników głosowania. Jeżeli natomiast chodzi o kwestię skanów protokołów po ustaleniu wyników przez obwodowe komisje wyborcze, ona już była przedmiotem tutaj kilku spotkań, licznej korespondencji i w zasadzie można powiedzieć kwestia i warunków technicznych, i organizacyjnych przynajmniej na obecnym etapie nie pozwala, żeby w jednym czasie Wszystkie skany protokołów obwodowych komisji znalazły się w internecie. Wszystkie dane dotyczące wyników głosowania w poszczególnych komisjach obwodowych każdy obywatel, każdy wyborca, również członkowie ruchu kontroli wyborów będą mogli sprawdzić i porównać z protokołami obwodowych komisji wyborczych, przy których pracach, mam nadzieję, uczestniczyli.
Dobrze, zrezygnuję z tych dwóch kolejnych pytań. Zadam po raz drugi te same pytania, ponieważ nie uzyskałam na nie odpowiedzi. Dlaczego do najbardziej newralgicznych miejsc liczenia głosów nie mają wstępu mężowie zaufania? Mówię tutaj o Krajowym Biurze Wyborczym, które na poziomie centralnym zajmuje się liczeniem głosów.
Pani Ewo, to jest pytanie już zadane, także bardzo proszę.
Ale nie została udzielona odpowiedź. Drugie pytanie. Dlaczego państwo nie opublikujecie skanów protokołów obwodowych Komisji Wyborczej? Nie chodzi o dane wprowadzone, ponieważ tu jest kwestionowany proces liczenia głosów, więc nie chodzi o dane wprowadzone do komputera, ponieważ ten system nie jest transparentny. Chodzi o opublikowanie skanów z protokołów obwodowych komisji wyborczych. Organizacje pozarządowe zadeklarowały swoją pomoc techniczną w tej sprawie. Państwo odmówiliście. Dwa pytania. Jeszcze raz proszę o odpowiedź na te dwa pytania.
Pani redaktor, dziękuję. Proszę kolejnego dziennikarza.
Wojciech Brzeziński, Telewizja Polsat News. Ja tylko szybkie pytania odnośnie sygnałów dotyczących incydentów wyborczych.
No, ale nie uzyskałam odpowiedzi.
Czy mamy jakieś informacje o tym, żeby jakieś poważniejsze incydenty gdziekolwiek miały miejsce? I też jedna kwestia techniczna. Wspomnieli Państwo, że to są rezultaty z 25 969 na 25 970. Czy wiemy, dlaczego ta jedna komisja nie dosłała?
Jeżeli chodzi o jedną stałą komisję wyborczą obwodową, to faktycznie komisja z Radzymina po prostu nie zmieściła się w czasie przeznaczonym na przekazanie informacji do Państwowej Komisji Wyborczej, to znaczy do godziny 18. Ale sądzę, że ten problem na pewno nie będzie istniał po godzinie 21.
Czy są jakieś incydenty? Czy mamy wiedzę o incydentach?
Proszę bardzo, może pan sędzia.
Nie ma na chwilę obecną poważniejszych zgłoszeń o incydentach, które by wpływały na przebieg wyborów czy skutkowały koniecznością przedłużania ciszy wyborczej. Można powiedzieć, że incydenty są standardowe jak przy każdych wyborach, czyli kwestia zniszczeń dotyczących banerów wyborczych. Odnotowano przypadki poruszania się pojazdów, na których znajdowały się plakaty wyborcze, czy też zaparkowanie pojazdu, również oklejonego odpowiednią treścią wyborczą. Pojawiają się również sygnały o łamaniu ciszy wyborczej w internecie, jak również wrzucanie ulotek do skrzynek pocztowych, czy rozrzucanie ulotek w miejscach publicznie dostępnych. Zgłoszenia Dotyczą również, jedno zgłoszenie dotyczy kwestii nakłaniania do głosowania na konkretną osobę. Odnotowano przypadek dwóch osób w stanie nietrzeźwym, które zostały nakłonione za drobną opłatą na głosowanie na konkretną osobę. Również mamy jedno zgłoszenie dotyczące posługiwania się podrobionym dowodem osobistym i próbę oddania głosu no, jako legitymująca się dowodem osobistym innej osoby. W związku z tym to nie są incydenty, które by wpływały na tok procesu wyborczego w dniu dzisiejszym. Takie na chwilę obecną mamy informacje z Komendy Głównej Policji.
Bardzo proszę kolejne pytanie, jeżeli panowie.
Panie Przewodniczący, Oleg Łówczewski, Polska Agencja Prasowa. Chciałem zapytać, czy w związku z tym, co powiedział pan sędzia, czy jest możliwość, że cisza wyborcza będzie przedłużona? Czy jest jakaś decyzja na tak, na nie?
To znaczy, proszę Państwa, jeżeli chodzi o ciszę wyborczą, to w tej chwili żadna uchwała obwodowej komisji wyborczej, która uzyskała ewentualnie zgodę Okręgowej Komisji Wyborczej, nie wpłynęła do Państwowej Komisji Wyborczej, czyli na godzinę 18:45 mogę stwierdzić, że cisza wyborcza prawdopodobnie będzie obowiązywała do godziny 21. Może jeszcze w uzupełnieniu na pytanie pani redaktor chciałbym zwrócić uwagę, że w przeciwieństwie chociażby do wyborów prezydenckich czy do referendum, żaden mąż zaufania nie zgłosił się do Państwowej Komisji Wyborczej, jeżeli chodzi o udział. Natomiast chciałbym też zwrócić uwagę, że mężowie zaufania mogą uczestniczyć, kiedy będą doręczane protokoły, uczestniczyć przy przyjmowaniu protokołów.
Proces liczenia głosów, monitorowanie, transparentność procesu liczenia głosów.
Można też
Tak, proszę.
Przecież mąż zaufania bierze udział w tych wszystkich czynnościach. Ma prawo rejestrować te czynności. Mówimy o komisjach obwodowych. A w Państwowej Komisji Wyborczej żaden mąż zaufania nie zgłosił swojego udziału i nie ma w tej chwili żadnego zgłoszenia, więc nie rozumiem tego pytania.
Ja mówię o Krajowym Biurze Wyborczym, które zlicza głosy, które ostatecznie podaje wyniki. Tam nie ma wstępu żaden mąż zaufania z zasady, ponieważ państwo to od tego odmawiacie.
Ale jak może mówić o odmawianiu komuś, kto nie zgłosił żadnego tutaj wniosku do udziału w Państwowej Komisji Wyborczej?
A poza tym to nie Krajowe Biuro Wyborcze zlicza, tylko Państwowa Komisja Wyborcza i bierze za to odpowiedzialność. Także
Pani redaktor, bardzo dziękuję za dyskusję, która się rozwija. Bardzo proszę kolejne pytanie. Pan redaktor czeka tutaj już.
Rafał Poniatowski, TVN24. A ja chciałbym zapytać o to, jak ma się system informatyczny, który, jak rozumiem, będzie bardzo pomocny w liczeniu głosów. Pamiętamy, co działo się niecały rok temu, a działo się dużo i długo. Chciałbym zapytać, jak ów system, a może to nowy system jest przygotowany do liczenia głosów teraz.
System informatyczny, jak widzimy, ma się dobrze. W tej chwili Państwowa Komisja podała komunikat frekwencyjny. On jest oparty na właśnie komunikacie elektronicznym. Niemalże wszystkie komisje obwodowe przesłały nam ten komunikat, w związku z czym mamy nadzieję, że system również zadziała w nocy.
Proszę bardzo.
Jeśli mogę, ale jak rozumiem, jakieś testy się odbyły, tak czytaliśmy gdzieś takie informacje.
Tak, testy odbyły się dwukrotnie. To były testy w październiku, 8 października, a następnie 15 października. Te testy zostały poprawnie przeprowadzone. System informatyczny jest przygotowany. Zresztą po komunikatach Państwowej Komisji, komunikatach frekwencyjnych widzimy, że ten system działa poprawnie.
Bardzo proszę, kolejne pytanie.
Jarek Kostkowski, TVN Fakty. Ja mam pytanie, kiedy będzie znany podział na mandaty? Dokładnie.
Jeżeli chodzi o wstępne dane pozwalające na ustalenie, które komitety wyborcze będą uczestniczyć w podziale mandatów, te dane są przekazywane systemem informatycznym i z harmonogramu prac komisji wynika, że prawdopodobnie jutro najpóźniej o godzinie 18 podamy dane dotyczące, najwcześniej, przepraszam, o godzinie 18, natomiast we wtorek przewidujemy już ostateczny podział na poszczególne komitety wyborcze.
Ja jeszcze chciałam powiedzieć tylko, że sprostować, bo tutaj państwo mówicie, że nikt nie zgłosił akcesu jako mąż zaufania do Komisji Centralnej. Natomiast to jest niestety niezgodne z prawdą, bo ja sama zgłosiłam taki akces i z ruchu kontroli wyborów znam co najmniej kilka osób, które zgłosiły taki akces, więc te informacje no niestety nie są zgodne z prawdą.
Mogę tylko powiedzieć, że zapraszamy. Nic mi nie wiadomo, żeby ktokolwiek się zgłosił z mężów zaufania i nie miał prawa uczestniczenia w pracach.
Rozumiem, że do Krajowego Biura Wyborczego również państwo zapraszacie.
Jeżeli to będzie mąż zaufania, oczywiście.
Mąż zaufania, tak. Czyli Krajowe Biuro Wyborcze jest otwarte na mężów zaufania. Rozumiem, że to jest deklaracja Państwowej Komisji Wyborczej.
Zawsze jest otwarte i Krajowe Biuro Wyborcze, i Państwowa Komisja Wyborcza zawsze są otwarte.
Przy referendum mężowie zaufania brali udział w Państwowej Komisji Wyborczej. Proszę państwa, czy są jeszcze jakieś pytania? Tak, proszę bardzo.
Jeszcze technicznie chcę zapytać, kiedy się spotykamy ponownie?
Znaczy mam nadzieję, że o godzinie 21 będę mógł stwierdzić, tak, 21:20, bo jeszcze ewentualnie na kwestię przekazania informacji z okręgowych komisji wyborczych, że będę mógł ogłosić zakończenie ciszy wyborczej. To jest niespełna 130 minut jeszcze pozostało do zakończenia głosowania.
Dokładną godzinę konferencji końcowej też sobie tutaj wspólnie jeszcze ustalimy. Dziękuję bardzo za tę konferencję, za to spotkanie i zapraszam serdecznie po godzinie 21.
Dziękuję Państwu za udział.